Gratulacje, jest pan świeżo upieczonym dyrektorem Centralnego Archiwum Wojskowego. Czy e, Centralne Archiwum ma jakieś dokumenty, które mogą zainteresować opinię publiczną?
Na pewno w, w Polsce nie ma tak naprawdę badań e, związanych z historią Ludowego Wojska Polskiego, między innymi dlatego, że archiwa Ludowego Wojska Polskiego są w dalszym ciągu z niezrozumiałych do końca powodów e, przetrzymywane, ukrywane. Nie chcę nawet powiedzieć, że tajne, bo one raczej z mocy prawa są jawne, ale ogólnie rzecz biorąc są niedostępne dla badaczy. Między innymi z, tak sobie, tak widzę swoją rolę, jeśli chodzi o kierowanie Centralnym Archiwum Wojskowym, żeby te materiały udostępnić wszystkim badaczom, którzy chcieliby historię Ludowego Wojska Polskiego jako no, formacji zbrojnej e, służącej partii komunistycznej i też formacji zbrojnej, która w planach Związku Sowieckiego, wojennych planach Związku Sowieckiego ataku na Zachód odgrywały, od, odgrywały ważną rolę, żeby te wszystkie rzeczy zostały udostępnione badaczom i zostały kiedyś w końcu opisane.
Mm. Z tego co wiem, tam są również materiały nie tylko polskie, ale na przykład rosyjskie. Czy one są podobnie niezbadane?
Trudno powiedzieć. Sytuacja wygląda w taki sposób, że Centralne Archiwum Wojskowe przez dwadzieścia sześć lat istnienia wolnej Polski tak naprawdę nie skonstruowało czegoś takiego jak inwentarz. To, co zostało upubliczno, upublicznione, opublikowane i co jest dostępne w czytelni Centralnego Archiwum Wojskowego, nie może być nazwane inwentarzem, więc bez rozpoznania, bez takiego archiwalnego spisu natury nie da się odpowiedzieć na, na, na tak zadane pytanie. Nie wiemy do końca, co tam jest. Wiemy oczywiście, jakie materiały dotyczące okresu międzywojennego, a nawet okresu, okresu pierwszej wojny światowej są, czy po części nawet drugiej wojny światowej, ale e, jeśli chodzi o pełne rozpoznanie zasobu, zwłaszcza tego po roku czterdziestym piątym, czterdziestym piątym, no to sytuacja, można powiedzieć, jest nierozpoznana.
Minister Macierewicz zapowiedział odtajnienie zbioru zastrzeżonego. Czy to może spowodować małe trzęsienie ziemi w światku politycznym?
Tego nie wiem, to są decyzje polityczne. Zbiór zastrzeżony jest wpisany do ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej. Mam nadzieję, że zapis o istnieniu wyodrębnionego zbioru w ustawie o I P N zniknie w toku prac, które aktualnie są prowadzone. Nic więcej na ten temat nie mogę powiedzieć. To są, jak powiedziałem, decyzje, które, które spoczywają w rękach polityków.
To na kiedy można się umówić, kiedy pan dyrektor ma nadzieję zrobić taką, przeprowadzić wstępną kwerendę, żebyśmy się dowie- mogli dowiedzieć, co to, co to archiwum kryje?
No, pragnę powiedzieć, że jutro obejmuję obowiązki w Centralnym Archiwum Wojskowym. Wprowadzi mnie minister Antoni Macierewicz. Chcę też powiedzieć, że ja zostałem pełnomocnikiem ministra obrony narodowej do spraw reformy archiwów wojskowych, więc jakby to jest funkcja Wykraczająca poza samą kwestię kierowania Centralnym Archiwum Wojskowym. Trudno mi powiedzieć. Wchodzę tam ze swoimi współpracownikami, będziemy chcieli rozpoznać zasób. Przede wszystkim też trzeba powiedzieć, że archiwum jest zamknięte ze względu na trwający, trochę to są niezrozumiałe terminy od dwa tysiące jedenastego roku remont, więc musimy się tym wszystkim sprawom dokładnie przyjrzeć i, i wówczas w przeciągu tygodnia, dwóch będę mógł coś w tej stanie, coś w tej sprawie powiedzieć.